Pa, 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 pa. Pa, pa, pa.
Je, je, je! Kolega Musiał, mamy komplet.
Dobra.
Możemy szykować się. Przesłuchania w ciemno za nami.
Kolego Kammel, to dopiero początek, za tydzień zaczynamy <laughs> bitwę.
Czyli ty, Urszulko, miałaś trzech mężów i pół.
Jestem. Tak.
Kolega Musiał, mamy komplet. Przesłuchania w ciemno za nami.
No i potem?
Aha. Potem miałam e, prawie męża.
Witamy w nowym programie The Voice of Poland.
Potem... A teraz mam... Potem... Poczekaj, nie.
Teraz twoja kwestia. To może coś naucz tekstu, a wy widzimy się, my widzimy się za tydzień. Ha, cześć.